To jest radiobudzik.
Ja czy włączyłem efekty...
Ej, robimy abordaż na tą, tą dużą?
Pa, ej, alarm, alarm, zaraz zatoniemy.
No uszy, ała. Wyłącz to.
Zaraz zatoniemy. Będzie jazda, ty.
Dajesz sonar.
Pa, pa, pa.
To jest cofanie ciężarówki.
To jest drukarka na sterydach.
Wchodzimy w zanurzenie.
No jak w nią przyjebiemy, to się zanurzymy, faktycznie.
To jest racja.
A możemy abordować, jeżeli da się. Da się chyba w niej siadać.
Da się. Nie da się w niej siadać, da się na niej stać.
No dawaj.
Da się na niej stać, ale nie da się wsiąść.
Dobra.
I chyba da się ją zatopić.
Nie ma co zatapiać.
Ale dawaj, spróbujmy chociaż.
No ty pierdolisz.
Pa, Elizabeth. Ty, ja, no ja nie chcemy na nią wejść przecież, ty.
Elżbieta. Nie no, Seba!
Co ja, ja, ja.
No chu- kto to?
<laughs>
Jestem. Wracam.
Skręcam wam.
Chodź do nas, e.
Trzymajcie blisko. Nie, nie, nie zrzucaj go lasem.
O, światła włączyli.
E, tutaj nic nie ma. Zatapiamy to?
Ty, pa, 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 co on robi, kurwa, ty? O kurwa.
Seba, po, Seba, podpływaj po mnie.
Seba, pomocy, pomocy, pomocy.
Szybko.
I spierdalamy.
Szybko sonar, sonar.
O kurwa, o! O! O!
Mamy dowód nasz. Ej, to jest wodą.
A.
Kurwa, łódki nie ma.
No i co teraz?
Halo.
O to kurwa. Czekam, aż to zgaśnie.
Halo. Chyba
Ej,
No nie wiem.
dupą zadzwoni.
czy, ej, czy u... Ej, czy...
No kurwa, my chyba sobie nie popłyniemy.
Poczekaj, to zga... powinno zgasnąć.
Nie zgaśnie.
Co ty
No
A ja se
pierdolisz?
kurwa, kurwa, uziemieni jesteśmy.
płynę. A ja se wracam.
No.
<laughs>
No i chuj, kurwa, Robinson Crusoe.
<laughs>
<laughs>
Co, ja teraz mam was ratować?
Tak.
No co, co bierzemy, bierzemy kaletę, kurwa, na tego, na, na, na najgłupszy, najmniej, najmłodszy, kurwa, w Red Deadzie. Robimy z niego, kurwa.
Powiem ci tak, ja, ja, ja coś, ja coś kurwa zastanawiam się, czy my czasami zaraz nie pójdziemy na dno.
Pójdziemy.
Ty, pa, co tam pływa, kurwa, co to jest, ty? Co to tam płynie, pa? Tam, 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 pa, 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 pa.
Ale go tam bouncy u mnie, go wypierdala na pięć metrów do góry.
Ty, pa, on podskakuje, ty.
No właśnie mówię, że go bouncy.
Myślałem, że go ktoś, kurwa, zabił.
Ej, tam jest łódka.
No.
Tam jest, tam jest łódka ta fajna taka.
Gdzie?
Przed nami. Znaczy tam. Tam gdzie się patrzę.
Kurwa, nam to nie płynie.
Wiem.
Jesteśmy w dupie, jesteśmy na środku jeziora.
Angel nas uratuje.
No ogarnij.
Szybko włączaj sonar, cokolwiek.
Jest dźwięk sonaru przecież.
S O S.
A, kompan się wjebał.
S O S, wyślij S O S.
S O S Signal, kurwa, włączymy.
A wiecie jak? Trzy krótkie, trzy długie, trzy krótkie. No właśnie.
<laughs> Mamy nasz własny sonar.
Weźcie, włączcie muzykę Davy'ego Jonesa. Davy Jones Den. Na bocie.
No szansy.
Dobrze.
Nie, Davy Jones. Jak chcecie, bym was uratował.
I kurwa, patrzę przez lorneta. I Seba, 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 Seba.
Co?
Kto, kto nam w ogóle silnik rozjebał?
Ja.
Max.
Ojej.
You, you know what?
Co ty robisz, kurwa? Papa krwawi, ty okresu dostał.
No dobra.
Nie trzymaj shifta!
Nie trzymam shifta, płynam bez shifta.
Dobra, płynę po was.
Ja mam po prostu wyrobioną kondycję w tej grze, kurwa.
Każdy z nas ma. A to chyba dlatego, że ty jeszcze, dlatego pewno, że ty jeszcze tyle nie wpierdalałeś i nie masz czerwonej nadwagi w tej grze.
Mam łódkę.
Jak ja z Sebą.
I ja.
Przecież ja muszę mieć białą, bo Seba jest jeszcze wolniejszy.
<laughs>
Zoba jaka motorówka, kurwa, ty.
Ja mam nadwaga plus.
Płynę po was.
Ja was mogę na lince wyciągnąć jak coś.
To, to Seba jak coś, nie mnie. Co dam radę. No jeszcze musimy dopłynąć.
Płynę po was, panowie.
A, puść mnie.
Ale mogę użyć shifta, mogę dopłynąć, dopłynę, dam radę. Zostaw mnie.
Chodź, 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 chodź. Cię już ciągnę.
Ciągnij go.
Zostaw mnie, bo się duszę.
Dobra. Już cię pod, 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 podciągnąłem.
A, płynie.
Płynie, kurwa, wybawienie.
Dałoby się jechać do tego, do jak się nazywa? Do pasera i kupić sobie więcej mołotowów i dynamitu.
Indeed.
Ej, to co?
Pa, kurwa, z armatą.
Płyniemy, płyniemy do tego, płyniemy pod Rhodes.
Okej.
I do I what?
You watch Twitch sometimes?
Uh, yeah, yeah. I sometimes, yeah.
Okay.
Ma.
What, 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 do, what, what do you think about Twitch? Ciekawe, będę krążył, kurwa.
I mean, it's okay, I guess. I think the meta has gone a little off, but
Zapytam się, czy byłaś na streamie. Ej, Max, zapytaj się, czy ona była kiedyś na streamie.
I mean, I don't appreciate opening up Twitch and seeing girls'
To, to, to. Max,
Nie, ty kurwa.
asses behind my
zapytaj, zapytaj się, zapytaj się, to ja coś dopowiem, zapytaj się.
Ty się jej spytaj.
It's okay.
Ty się jej spytaj, to jest twoja, twoja gościnność, nie moja. Czemu ja dalej słyszę dźwięki radaru?
<laughs> Powiem coś, czekaj.
Okay, uh, you, you've, you've al al already been on a stream?
Złap jej, nie łap, złap jej, nie łap tej ryby.
Ever? <clears throat>
Nie bierz jej do ekwipunku, nie bierz jej do
Dodaj, kurwa.
Have I ever been on a stream ever?
ekwipunku.
Czemu?
No.
Nie bierz jej jeszcze, dobra?
No?
Mm, no.
<laughs> Coś odpier...
Nie, ja muszę wiatr sobie bliżej mordy przestawić, bo ja już jestem spocony.
What the...
Kurwa, do mnie podchodzisz, dobra. Wypierdalaj, fiszu. I don't fucking need you. Shut up.
Shut up.
I have enough.
So can we leave now?
I've got an idea. How about we all stand around this dynamite and
Ask him. Ask him.
A co, co?
I shoot it? Does that sound like a good idea?
Kurwa, wy, wy, wy jesteście jedynym źródłem, które ja słyszę, bo ich nie słyszę. Co ona się pytała?
Evidently, no.
Ja ci dam, kurwa, no cicho. Co ona się pytała?
Nie wiem. Zapytaj się jeszcze raz. Can you repeat albo cokolwiek. Do niej.
Ej, zaprosili nas do bandy.
Ciebie, nie mnie.
Cicho. Ja, ja na chwilę dołączę, zobaczę, co tam się dzieje.
Bye-bye. Adios, compadres. That was an eventful little adventure that we had. Goodbye.
It was nice to see you.
It was nice to see you.
Officer Lieutenant?
Ale rękawiczki to kupiłem, kurwa.
Perfect timing. So, what we gonna do? Hmm. That's interesting. Bo wiem, co się święci. Yeet? Damn, boy.
Idealnie.
He's dead. Las.
Dobra, testujemy. To jest ym, pierwsze prawdziwe podejście.
Exactly.
Urban Dead Sex trzy.
No, a złap mnie jeszcze, żeby się na pewno striggerowało.
Co wy tam robicie?
O. Dobra. To co, na trzy, cztery,
Ta.
Jeden, dwa, trzy.
trzy, cztery, trzy, cztery. O! Perfekt! Ale zajebałem czołem, kurwa, w rusztowanie.
Jest, jesteś tam?
No, tak, żyję. O, nie.
<laughs> Jak lecisz. Dobra, chcę się też tak poczuć.
Teraz, teraz moja kolej, żeby cię wykurwić.
Będzie to kolejne podejście. No drugie. Dobra, ja cię szczeliłem. Dobra, raz, dwa, trzy.
Dobra.
O kurde. O jasny luj.
Co się kurwa tak nagle Ciemno zrobiło.
O.
Spuściłeś mnie.
Ale ja nie puściłem. Samo się puściło.